Rano jak się drą. Ale jak to się niesie. Dzień dobry. Jest godzina e, pół do szóstej. Trochę przymrozek złapał. Lekki przymrozek jest, ale tak, dzięcioł daje tam. I te żurawie, one muszą gdzieś niedaleko stać. Chociaż ja wiem. One po prostu takie są głośne, że szok. O, słyszeliście? To był dzięcioł. Słuchajcie, mamy stereo. Jeden wali tam, a drugi tam z przodu. Na mróz był. O, słyszycie? Dzisiaj może ładnie będzie. Zapowiada się dobrze. Piękny wschód słońca. O, stereo. Jeszcze trzeci. Trzy dzięcioły. Ciekawe, czy to się nagra. Kaja. O.
Jeden jest tam. A tu moje dwa gołąbki gruchające są. Śmiesznie. Muszę obciąć już. Może, może go rozsadzę. Dobra, kończę. Muszę karmić już. Słuchajcie, ja jeszcze kruka słyszałam. Kruk, turkaweczka, dzięcioły, skubany, dzięcioły, kaja. Ciekawie. Turkaweczka. Jeszcze. Samczyk zły, on z rana zawsze zły jest. O, i zaraz będzie atak. Ja się ciebie nie boję. Słyszycie dzięcioła? Dzięcioł. No chodź do mnie trochę. Ładniochu. Może zaraz się żurawie odezwą. No, krzyczą niesamowicie. Dzięcioł. Czego ty latasz, wariacie? Ciągle zły jest. Ciągle zły pan. Zaraz wam wrzucę, już się patrzę. Nie, ja nie strasz mnie, bo ja się ciebie nie boję. <laughs> Chodź do mnie, chodź. O, on, on wes, wszedł i one już idą za nim. <laughs> Tu mam blat roboczy. Tyle jajek. Mam, słuchajcie, o Jezu. Jeszcze tutaj się nazbierało trochę, co?
O. Dzień dobry. Przyszłam z wami zbierać jajeczka dzisiaj. Zobaczymy, ile dzisiaj będziemy mieć. Jeden. Drugie. Czekajcie, przestawię to trochę, bo... O, może będzie lepiej teraz. Trzecie, czwarte. Pięć, sześć. Siedem. Osiem, dziewięć. Dziesięć, jedenaście. Dwanaście, trzynaście. Czternaście. Wszystko. Tu wsio. O, tu jeszcze jedno. Piętnaście. I szesnaste będzie. Zaraz im dosypię. Siema, siema dziewczyna. No, przy dwudziestu. Wczoraj było siedemnaście. Dzisiaj też tyle. Przy dwudziestu może być, nie? Dobry wynik. Zupkę dostały. Się zajadają. No jedzcie.